Halo, halo, dzień dobry, witam u Ani w kuchni i serdecznie zapraszam dzisiaj do przygotowania ze mną bigosu w wolnowarze. Można z tego samego przepisu przygotować w zwykłym garnku. Gotujemy wszystko przez około 3 do 4 godzin. Trzeba pamiętać, że bigos im dłużej gotowany, tym smaczniejszy, a najlepszy jest serwowany na następny dzień. Serdecznie zapraszam. Zaczynamy od śliwek i naszych grzybków suszonych. Zalewam je gotującą się wodą i zostawię do namoczenia przez około pół godziny. Potem mam tutaj moją kapustę kiszoną. Sprawdziłam, czy nie jest za kwaśna. Jak jest za kwaśna, to trzeba ją troszeczkę przelać wodą. Moja nie była, więc mam już ją gotową. I teraz biorę świeżą kapustę, usuwam ją i szatkuję ją drobno. Do mojego wolnowaru najpierw wkładam kapustę i nastawię go, moje najniższe ustawienie jest na 4 godziny i tak nastawię na najwyższą temperaturę i najkrótszy czas, ale nie będziemy przez tyle gotować kapustę, będziemy ją gotować, aż przygotujemy całą resztę składników i to pozwoli nam zredukować się kapuście troszeczkę. Czyli wkładamy naszą kapustę, zalewamy bulionem wołowym, zamykamy i włączamy nasz wolnowar. Teraz szykujemy całą resztę. Poszatkujemy cebulę. Teraz smażymy na oliwie, aż zrobi się lekko złota i taka mięciuśka. Potem pokroimy boczek. Ja kroję mój boczek i kiełbasę w kosteczkę. Usunęłam skórę z boczku, bo ta skóra dosyć twarda bywa. Teraz na tej resztce tłuszczu, którą miałam z cebuli, już nie myję patelni, przekładam moją kiełbasę i boczek i smażę, aż się ładnie zrumieni i tłuszcz się wytopi z boczku. Jak już mam to gotowe, zajmuję się moim mięskiem, które kroję również drobną kostkę, dosyć drobną kostkę i na tym samym tłuszczu podsmażam, aż nie będzie już różowe. Tak wygląda już gotowe, puściło soczki. I teraz odcedzam moje grzybki i śliwki, ale zatrzymuję tą wodę, ponieważ ona ma tyle aromatu, że bardzo ważne, aby dodać ją do bigosu. Potem poszatkujemy nasze śliwki i grzybki na drobne kawałeczki.
No i tutaj, jak widać, kapusta już się zredukowała i będziemy dodawać całą resztę składników, czyli nasze mięso, boczek, kiełbasę, podsmażoną cebulkę, nasze śliwki i grzybki, pomidory krojone, wino i sok z naszych grzybów. Dodamy również liście laurowe i ziele angielskie. Posypiemy pieprzem. Ja nie dodaję soli tutaj, ponieważ kapusta moja była bardzo słona i boczek i kiełbasa są dosyć słone, więc sprawdzę na koniec, ale w tej chwili nie daję żadnej soli. Przykrywamy i nastawiam teraz na 10 godzin na wolnych obrotach. Tak wygląda, jak jest gotowe. Przepyszny, aromatyczny, cały dom pachniał bigosem. Super, mam nadzieję, że wypróbujecie przepis, że się Wam filmek podobał. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym filmiku.